No, siema pilot.
No, siema,
Co żeś?
Siema.
chodź.
Psikamy się?
No a bliżej chodź, ja nie.
No.
O, widzisz. No.
O.
Dzięki. Jak dyngus, to dyngus, Dominik. Teraz kielicha.
No tak jest, ja bym cię większym wiadrem oblał, ale bym cię zmoczył.
A no właśnie, to nie, wiaderkiem teraz nie ma się co lać.
Ty w kurwa jebana ty.
Satanistka! Satanistka! Czemu mnie oblała?
O, ale masz kurde fryzurę jak wkurwiony Chopin, kurde ten.
No i dobrze. Dominik.
Nie no, bo nie masz gdzie się, wiesz, oszczysz tego, co nie.
No nie ma się gdzie
Wygolili ci głowę?
Świadkowie twierdzą, że nie tylko głowę.
Panie, pyta pana ktoś o coś?
ostrzyć, Dominik. I no tam się nie.
A nikt cię nie chce oszczysz.
No nie, no idź no, Dominik.
Co?
Kielicha.
Przynieś.
Pod ten dyngus, no, wlitam setem i
Setę, coś na ząb i lody dla małych.
rypnę, jadę, bo ogień pali mi się. Wiesz, <laughs> tam gotuję.
Aha, no to dobra, pod ten dyngus.
No. Raz do roku to tam możesz, wiesz, nie zaszkodzi ci.
Siema, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak kminimy, normalnie na lewo to nie zgrzewa, jakby nie było, jest bardzo miło. Wolniej, bo to jest jednokierunkowa, pająk pije od nowa.
Roz na rok.
5 minutes later.
Niesę ci tutaj w takim sztaganie, mistrzu.
Co masz w rękach? Co masz, kurwa, w rękach? Wiadro?
Masz.
Zobaczymy, kto to jest.
Weź się napij. Tylko widzisz.
Czekaj, niech przyjedzie.
I się trochę cykam. Dobra, Dzianie, i tak idziemy, dawaj dalej. Nie, ja wracam. Czego? No wracam, bo się trochę cykam.
Wiadomo, kto to jest.
No właśnie.
Tak to stoimy sobie.
Pij swój.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Co to, dynatura?
<laughs> Nie!
Kurwa.
To jest wódeczka swojskiej robotki.
O kurwa! O, ale dobrze jest. Chyba powtórzę ten numer.
No i?
Biberek trzymaj.
To napój magiczny. Nie, kalafiorowa.
Bogaty.
Pomogłem ci?
No, o kurwa. Ale mocny to.
Grzeje?
No, trochę. Dobry, dobry. Dominik, nie masz gdzie papierosów?
Nie.
Wszystkie papierosy musiałam wyciągnąć, żeby skurwysyna zmiętego wyciągnąć. Patrz, cały jeden jeszcze. 5 kurwa papierosów mi jest winna. Gdzieś te kurwa kupowała, ta druga paczka będzie taka sama. To zaraz poleci z nią.
Nie masz?
Nie.
Kurwa. Janek. Za palcami zabierz to.
Idziesz już, no to na razie.
Siema, Eniu.
Trzymaj się. Ciekawe, czy prosto jedzie. O. Jedzie.